Przytulna atmosfera tej kawiarni sprawiła, że było to idealne miejsce na głęboką i rzeczową rozmowę. Dwie przyjaciółki siedziały przy stoliku przy oknie, uśmiechając się radośnie i nadrabiając zaległości. Kimberly i Monica nie widziały się od około miesiąca i miały wiele do opowiedzenia. Mój Stanley kupił mi te kolczyki, powiedziała Monica, uśmiechając się z zadowoleniem. Kimberly uśmiechnęła się i spojrzała marzycielsko przez okno. Chodziła na wiele randek, ale nigdy nie spotkała właściwego mężczyzny. Żaden z nich nie zdołał jeszcze zdobyć jej serca. Nie miała ochoty zakładać rodziny z żadnym z nich. Ale nie możesz być wiecznie sama, wykrzyknęła Monica, przerywając myśli przyjaciółki. A może Dylan, partner biznesowy Stanleya? Zaproponowała. Jest przystojny, bogaty i właśnie się rozwiódł. Monika wydawała się entuzjastyczna. Kimberly mniej. Dobrze znała Dylana, dlatego potrząsnęła głową, gdy tylko Monika wymieniła jego imię. Dylan po prostu nie był dla niej. Może był bogaty i przystojny, ale był kobieciarzem, którego oddech zawsze cuchnął alkoholem. Kimberly wolałaby zostać sama na zawsze, niż spędzić resztę życia z mężczyzną, który nie wahałby się flirtować z inną dziewczyną, gdy tylko miałby okazję. Ten wieczór, który tak dobrze się zaczął, teraz stanął w miejscu. Zniechęcona Monika rzuciła szybkie spojrzenie na zegarek i zaczęła szykować się do powrotu do domu. Kiedy się żegnały, Kimberly znów bolało serce na myśl, że wróci do pustego domu, podczas gdy Monika zastanie męża i córkę czekających na nią z otwartymi ramionami. Wsiadła do autobusu wyczerpana i zziębnięta, a pochłonięta swoimi myślami prawie przegapiła swój przystanek. Wciąż była skupiona na swojej przyszłości i rozmowie, którą właśnie odbyła z Moniką, gdy nagle w ciemności zauważyła niewyraźną sylwetkę. Był to mężczyzna ubrany w łachmany, uśmiechający się do niej, gdy miał zamiar usiąść na ławce na małym placu. Kimberly instynktownie zmarszczyła brwi i westchnęła. Biedakowi musiało być bardzo zimno i nie miał się gdzie schronić. Współczuła mu. Było jej przykro, że widzi go w takim stanie. W drodze do domu nie mogła pozbyć się z głowy obrazu tego bezdomnego. A kiedy weszła do mieszkania, do królestwa ciepła, komfortu i spokoju, ta myśl tylko się nasiliła. Czuła się szczęśliwa, ale trwało to tylko kilka chwil. Poza ciepłem witała ją tylko cisza. Nie było męża i córki, tak jak u Moniki. Kimberly westchnęła. Miała dość tej samotności, ale z drugiej strony wiedziała, że nie będzie mogła dzielić życia z pierwszym napotkanym mężczyzną. Pewnego dnia znajdę swoją bratnią duszę, niemalże jęknęła z nadzieją. Brzmiało to jego obietnica, którą składała sobie każdego roku.
Tej nocy nie mogła zasnąć. Rzucała się w łóżku. Nie mogła przestać myśleć o tym bezdomnym, Monice i ich życiu. Udało jej się zasnąć dopiero o świcie, a o siódmej obudził ją zwykły budzik. Obudziwszy się z silnym bólem głowy, Kimberly natychmiast chwyciła parę ciężkich rękawic i ciepły szalik, by dać je bezdomnemu, by te rzeczy pomogły mu przetrwać zimę. Pospieszyła na plac, na którym poprzedniego wieczoru widziała bezdomnego, ale ku swojemu rozczarowaniu znalazła pustą ławkę. Rozejrzała się z żalem po raz ostatni, po czym włożyła rękawiczki i szalik do torby i ruszyła do pracy. Kimberly pracowała w miejskiej bibliotece. Uwielbiała to miejsce, uwielbiała książki. Uwielbiała swoją etykietę z napisem Kimberly Davis, bibliotekarka. Uwielbiała ciszę, która tam panowała. Nie była to ta sama cisza, którą odczuwała w swoim pustym domu. Kimberly wciąż nie mogła pozbyć się z głowy obrazu bezdomnego mężczyzny. Dlatego, gdy tylko nadszedł czas zamknięcia biblioteki, pospieszyła z powrotem na plac w poszukiwaniu mężczyzny. Tym razem na szczęście bezdomny był tam, na tej samej ławce co poprzedniego wieczoru. Miał na sobie podartą kurtkę, połatane dżinsy i jakieś stare buty. Kimberly ucieszyła się na jego widok. Uśmiechnęła się. On również uśmiechnął się nieśmiało, gdy ją zobaczył. A serce Kimberly zaczęło dziko bić. Nawet ona nie potrafiła wyjaśnić dlaczego. Przyniosłam ci je, oznajmiła dziewczyna, podchodząc do bezdomnego, wyciągając w jego stronę szalik i rękawiczki. Twarz mężczyzny natychmiast się rozjaśniła. Dziękuję, zająknął się. Po kilku chwilach oboje wybuchnęli nerwowym śmiechem. Mężczyzna zaproponował, że odprowadzi Kimberly do domu, a po drodze dowiedziała się więcej o jego życiu. Nazywał się Justin Patterson i od kilku lat żył na ulicy. Był osobą bardzo dowcipną, inteligentną i z kulturą. Wiedział zaskakująco dużo na takie tematy jak sztuka i literatura. Kimberly była zafascynowana. Spojrzała na niego i zobaczyła go w zupełnie innym świetle. Na nowo odkryła, że coś do niego czuje. Na chwilę opuściła wzrok zawstydzona i właśnie wtedy zauważyła coś dziwnego. Pomimo swojego okropnego ubrania, ten bezdomny miał czyste, zadbane dłonie. Miał idealne dłonie pianisty lub chirurga. Kimberly była zdezorientowana, ale postanowiła nie zastanawiać się nad tym. Rozmowa toczyła się dalej, a gdy dotarli do drzwi, Kimberly zaprosiła mężczyznę do środka na filiżankę herbaty. Justin obdarzył ją szerokim uśmiechem. Był szczęśliwy. On również dobrze dogadywał się z dziewczyną. Ale być może było jeszcze za wcześnie. Musiał odmówić. Przynajmniej na razie. Kimberly była wyrozumiała i nie nalegała.
Następnego dnia Kimberly znów poszła na plac i znalazła Justina siedzącego na zwykłej ławce. Kiedy ich oczy spotkały się, oboje się uśmiechnęli. Kimberly miała wrażenie, że Justin czeka na nią. Tym razem dziewczyna przyniosła mu hot doga i ciepłą herbatę. Chciała po prostu spędzić trochę czasu z nim i coś zjeść. Coś w rodzaju zaimprowizowanej randki. Obserwując, jak Justin z entuzjazmem pożera swojego hot doga, Kimberly ze zdziwieniem pomyślała, że zajęcie się nim sprawia jej przyjemność. Od tej pory ta dwójka spotykała się codziennie. Każdego popołudnia Kimberly szła na ławkę i każdego popołudnia znajdowała go czekającego na nią. Rozmawiali, spacerowali, bawili się. Nie zwracali uwagi na pełne dezaprobaty spojrzenia przechodniów, którzy wydawali się jakby zaniepokojeni widokiem młodej, zadbanej dziewczyny śmiejącej się u boku tego, co było wyraźnie bezdomnym mężczyzną. I choć inni na zewnątrz nie rozumieli ich dziwnej przyjaźni, Kimberly czuła, że coraz bardziej lubi Justina. Pomimo swojego wyglądu, jego naturalna charyzma i urok przyćmiewały wszystkich mężczyzn, których do tej pory spotkała. Ale czy tak samo było w przypadku Justina? Sądząc po jego radosnych oczach, gdy był przy niej, Kimberly tak myślała, ale zbyt bała się odrzucenia, by mu powiedzieć, że się zauroczyła. Poza tym Justin nie wydawał się spieszyć do zrobienia kolejnego kroku i przekraczania tej linii. Co jakiś czas dziewczyna miała wrażenie, że Justin coś przed nią ukrywa. I faktycznie miała rację. Istniał pewien szczegół, który Justin zawsze pomijał, a który wkrótce miał zakłócić życie Kimberly. Pewnego dnia podczas spaceru w parku oboje wpadli na Monikę, również z jej mężem Stanleyem. Gdy tylko zobaczyła swoją przyjaciółkę, twarz Moniki rozjaśniła się. Cała czwórka przywitała się i przedstawiła, a po kilku minutach niezręcznej pogawędki Justin odsunął się nieco, zdając sobie sprawę, że Monika chce porozmawiać ze swoją najlepszą przyjaciółką. Monika wyglądała na wściekłą. Co ty robisz? Odbiło ci? Zapytała, ciągnąc ją za ramię. Kto to jest? Dlaczego on jest tak ubrany? Wygląda jak menel. Kimberly opuściła wzrok, wzięła głęboki oddech, a potem powiedziała jej prawdę, głosem pełnym dumy. Bo jest bezdomny, Moniko. Wiesz co? To moje życie. Ja decyduję, z kim się umawiam. Warknęła wtedy. Oczy Moniki rozszerzyły się. Po prostu nie mogła zrozumieć uczuć Kimberly. Tymczasem zaledwie kilka metrów od nich wydawało się, że Justin wyczuwa niepokój. Dlatego postanowił wziąć na siebie to, o czym Kimberly do tej pory śmiała tylko marzyć. Podszedł do dwójki, wziął Kimberly w ramiona i obdarzył ją długim, namiętnym pocałunkiem. Kimberly nie przejmowała się jego starymi ubraniami.
ani drogimi kolczykami, które Monica wciąż otrzymywała od męża. Była zakochana, reszta nie miała znaczenia. Od tego pierwszego pocałunku sprawy między nimi stawały się coraz lepsze. Czy wyszłabyś za mnie? Mimo że jestem tylko bezdomnym? Zapytał ją pewnego ranka smutnym tonem, gdy byli jeszcze w łóżku. Kimberly natychmiast przytuliła się do niego i wyszeptała mu: tak. To było to, na co Justin czekał. Szybko wyszedł z jej uścisku, spojrzał jej w oczy i poprosił o rękę. Tym razem była to prawdziwa propozycja, a Kimberly nie mogła powstrzymać łez radości. Spędzali kilka następnych miesięcy na planowaniu ślubu i rozmowach o przyszłości. Justin oficjalnie wprowadził się do domu Kimberly i oboje mieli wielkie plany. Byli podekscytowani, chociaż wiedzieli, że nigdy nie będą mogli sobie pozwolić na wielkie przyjęcie. Zaplanowali skromny obiad z udziałem kilku bliskich przyjaciół, ale byli pewni, że będzie to najlepszy dzień w ich życiu. Był tylko jeden problem. Justin wciąż powtarzał, że to on zapłaci za ślub. Kimberly nie mogła zrozumieć. Niezależnie od tego, jak małe było przyjęcie, które planowali, Justina nie było stać na opłacenie czegokolwiek. Jednak im bardziej zbliżał się wielki dzień, tym bardziej Kimberly zaniemówiła. Uregulował rachunek za przyjęcie w restauracji i kupił drogą suknię ślubną. Kimberly była coraz bardziej zdezorientowana. Następnego dnia po ślubie, już jako mąż i żona, zdecydowała, że nadszedł czas, aby zapytać Justina, skąd wziął te wszystkie pieniądze. Była zaniepokojona, ale z pewnością nie mogła wiedzieć, jaką informację ma dla niej jej mąż. Tak właściwie nie jestem bezdomny, powiedział Justin, opuszczając wzrok w zakłopotaniu. Kimberly zmrużyła oczy. Jestem biznesmenem, powiedział w końcu. Mam pieniądze. Dużo pieniędzy. Oczy Kimberly rozszerzyły się. Nie mogła uwierzyć w to, co się dzieje. Nie mogła zrozumieć, jak facet mógł ją okłamywać przez ten cały czas. A co najważniejsze, nie mogła zrozumieć dlaczego. Dlaczego mnie okłamałeś? Czy grasz w jakąś grę? Czy ja jestem tylko twoją zabawką? Zapytała drżącym głosem. Nie, kochanie, oczywiście, że nie. Przerwał jej Justin, biorąc jej twarz w swoje dłonie. Kochał swoją żonę bardziej niż swoje życie. Od dawna szukał swojej bratniej duszy i podczas gdy większość kobiet, które poznał, było zainteresowane tylko jego pieniędzmi, on spotkał Kimberly, dziewczynę, która kochała go nawet wtedy, gdy udawał, że nie ma nic. Dlatego udawał, że jest bezdomny. Aby znaleźć bratnią duszę, chciał kogoś, kto go pokocha za to, kim był, a nie za to, co miał.
I znalazł wtedy Kimberly, swoją piękną żonę. Słysząc wyjaśnienia Justina, Kimberly uspokoiła się, zrozumiała, dlaczego ukrył przed nią prawdę i była gotowa mu wybaczyć. Ale żadnych więcej sekretów, powiedziała, uśmiechając się przed radosnym uściskiem męża. Żadnych sekretów, powiedział, kładąc rękę na jej sercu. Obiecuję. To wszystko na dziś. Jeśli podobała Ci się ta historia, kliknij filmik na ekranie, aby zobaczyć więcej podobnych historii.